Witajcie! Dziś wśród masy najróżniejszych odpadów szczególne miejsce zajmują zużyte opony samochodowe, a w tym wideo opowiemy, na czym polega problem ich utylizacji. Na całym świecie co minutę wyrzuca się aż trzy tysiące trzysta zużytych opon. Stanowi to ogromne wyzwanie środowiskowe, z którym każdy kraj na świecie radzi sobie na swój sposób. Teraz światowy przemysł szuka rozwiązań pozwalających na ponowne wykorzystanie starych opon, ale nie wiadomo jeszcze dokładnie, jak to będzie wyglądać i na jakich warunkach firmy mają utylizować opony. Faktem jest, że zużyte opony to jedno z największych i najbardziej problematycznych źródeł odpadów ze względu na ich dużą wielkość produkcji, trwałość oraz fakt, że zawierają szereg składników szkodliwych dla środowiska. Tradycyjna opona do samochodu osobowego pokonuje średnio w ciągu całego swojego istnienia około czterdziestu tysięcy kilometrów. Jeśli taka opona zakończy swój żywot w Kuwejcie, trafi na największe cmentarzysko opon na świecie. To tam, pośrodku pustyni arabskiej na obszarze kilku kilometrów kwadratowych, Kuwejtczycy od dawna składują stare opony. Składowisko to widać z okien lecących samolotów, a nawet z kosmosu. Znajduje się ono niedaleko miasta Sulaibija w prowincji Al-Dżahra. Mówi się, że leżą w tym miejscu nie tylko opony z całego Kuwejtu, ale także z Pakistanu, Indii czy Malezji. To dobry biznes dla pięciu lokalnych firm, których szefowie są gotowi podjąć ryzyko za duże pieniądze. Zbierając opony w określonych punktach, wywożą je pod osłoną nocy do Sulaibija, choć takie wysypiska są zabronione w większości krajów świata. Na przykład w Europie od dwa tysiące szóstego roku obowiązuje dyrektywa zakazująca składowania opon na wysypiskach. Według statystyk w samej Unii Europejskiej rocznie rozdrabnia się, a następnie poddaje recyklingowi około pięciuset tysięcy ton zużytych opon. Liczba ta stanowi około osiemdziesiąt procent wszystkich opon trafiających do utylizacji. Ponadto proces recyklingu wyklucza ich spalanie, bo w wysokich temperaturach z palących się opon uwalnia się wiele szkodliwych substancji, takich jak tlenek węgla, arsen, benzen, dwutlenki oraz wiele innych. W cywilizowanych krajach świata ze starych opon wykonuje się elementy obiektów sportowych i placów zabaw, torów do jazdy konnej czy też bieżni. Można je wykorzystać do produkcji dywaników samochodowych, kaloszy czy też nowych opon. Niestety Kuwejt już dawno zaczął zbierać opony w pobliżu małego przemysłowego miasta Sulaibija, które jawi się jako rekordzista pod względem największych temperatur w Azji.
Nic dziwnego, że na tym cmentarzysku opon co jakiś czas wybuchają pożary. Największy taki pożar miał miejsce siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku. Setki kuwejckich strażaków, ratowników oraz wojska przez ponad miesiąc gasiło gumowy pożar, który nie zamierzał się poddawać. Miliony płonących opon wyrzucały w niebo czarny dym, zatruwając powietrze w stolicy Kuwejtu i na przedmieściach, a władze nazwały pożar na składowisku lokalną katastrofą ekologiczną. W październiku dwa tysiące dwudziestego roku ponownie doszło do dużego pożaru, który był widoczny nawet z kosmosu. W rezultacie spalił około miliona opon. Oba pożary spowodowały poważne zanieczyszczenie powietrza. Guma spalała się bardzo szybko, uwalniając toksyczny gaz, który sam w sobie tworzy niesamowity widok. Jeśli weźmie się pod uwagę, ile zanieczyszczeń dostaje się do atmosfery bez żadnego oczyszczenia, mamy przed oczami przerażający obraz ekologii tego regionu. Po tych pożarach Państwowa Agencja Środowiska w Kuwejcie postanowiła pozbyć się opon. Plan zakładał ich przeniesienie do nowego punktu recyklingu i rozpoczęcie procesu przekształcania gigantycznego cmentarzyska opon w nowe miasto. Oczywiście nie wszyscy będą chętni na zamieszkanie w takim mieście. Tymczasem przed władzami czeka trudne zadanie recyklingu wysypiska około czterdziestu dwóch milionów opon. Przetransportowanie ich do wyznaczonego miejsca w pobliżu zakładu przetwórczego wymagało czterdziestu czterech tysięcy przejazdów ciężarówkami. Opony będą poddane recyklingowi przez kuwejcką firmę Global General Trading. W zakładzie guma powinna być rozdrobniona i ponownie wykorzystana do użytku lokalnego, a nawet na eksport. Zakład może przetwarzać do trzech milionów opon rocznie. Guma z recyklingu znajdzie zastosowanie do produkcji wielu produktów, w tym materiałów używanych na placach zabaw, w płytach chodnikowych. Rząd planuje ponadto poddać wszystkie opony recyklingowi i nie pozwoli w przyszłości na ich wyrzucanie. Używane opony samochodowe zatruwają nie tylko powietrze i ziemię. Około dwóch kilometrów od wybrzeża Fort Lauderdale na Florydzie znajduje się podwodne wysypisko opon. To Osborne Reef, cmentarzysko dwóch milionów opon, które zrzucono tam w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku podczas nieudanej operacji środowiskowej mającej na celu stworzenie sztucznej rafy. Na przestrzeni lat wiele opon przemieściły burze tropikalne i huragany, powodując szkody w pobliskich istniejących już rafach koralowych. Dziesięciolecia później opony nadal powodują wiele szkód w środowisku, bo rozkładają się w wodach przybrzeżnych Florydy. Osborne Reef było pomysłem grupy non-profit Baring, założonej wiosną tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Pomysł polegał na stworzeniu rafy ze starych opon zgromadzonych na wielu wysypiskach. Inicjatorzy byli przekonani, że na oponach mogą rosnąć koralowce, które zapewnią dodatkowe siedlisko dla życia morskiego. Zrobiono to w dobrych intencjach, ale ze źle przemyślanym planem, co wkrótce doprowadziło do wielkiej katastrofy ekologicznej.
Po kilku nieudanych próbach wyjścia z sytuacji, jedynym racjonalnym rozwiązaniem okazała się całkowita likwidacja rafy. W dwa tysiące pierwszym roku amerykańska Narodowa Administracja Oceaniczna i Atmosferyczna rozpoczęła działania porządkowe. W dwa tysiące piątym roku wolontariusze wkroczyli i usunęli z plaż prawie dwanaście tysięcy opon. Po kolejnych dwóch latach do sprzątania włączyły się siły zbrojne U S A. Pomimo wszelkich wysiłków do dwa tysiące dziewiątego roku z łącznej liczby dwóch milionów wyrzuconych opon udało się usunąć zaledwie siedemdziesiąt trzy tysiące. Szacuje się, że całkowite oczyszczenie dna będzie kosztować ponad trzy miliony dolarów. Warto zaznaczyć, że Osborne Reef to nie jedyny taki obiekt. Podobne rafy powstały w północno-wschodniej części U S A, a także w Australii, Afryce, Indonezji, Zatoce Meksykańskiej i Malezji. We wszystkich tych miejscach opony nie były wyrzucane, ale wrzucane do wody, co prowadziło do dokładnie takich samych problemów środowiskowych. Recykling wszystkich opon na największych wysypiskach na świecie zajmie prawdopodobnie lata, ale istnieją już skuteczne sposoby recyklingu opon. Na przykład w Viborg w Danii pewna firma opracowała własny proces recyklingu zużytych opon. Najpierw stare opony trafiają na zamknięty teren. Co roku przyjeżdża tam około trzydziestu pięciu tysięcy ton opon, głównie ze Skandynawii i Anglii, wykonane z najlepszych materiałów. Używa się do nich najlepszej gumy, stali czy tekstyliów. Dużym błędem byłoby nie wykorzystywać powtórnie takich opon. Te opony są wykonane z materiałów o wysokiej wytrzymałości, bo muszą przetrwać ekstremalne warunki na drodze, co czyni je tak naprawdę trudnymi pod kątem recyklingu. Firma opracowała unikalny sposób przetwarzania tych opon. Opony chłodzi się ciekłym azotem do temperatury minus stu dziewięćdziesięciu stopni, co sprawia, że guma staje się bardzo krucha, a przez to łatwiejsza do rozbicia na drobny proszek. Firma pozyskuje więc ultradrobny proszek gumowy o tak wysokiej jakości, że można go wykorzystać nawet do produkcji nowych opon, dzięki czemu stare opony stanowią główny materiał do produkcji nowych. Takie technologie nie są jeszcze dostępne w krajach trzeciego świata. Bogate kraje często eksportują używane opony do tych właśnie krajów. Gdy stare opony opuszczą Europę, nikt nie będzie w stanie sprawdzić, co się z nimi stanie w przyszłości. Dlatego biedne kraje stają przed problemem ich przetwarzania. Jednym z krajów, do którego Europa wysyła stare opony, są Indie. Tam ze starych opon produkuje się nowe opony. W zakładzie jednej z firm są one podgrzewane w specjalnym piecu, aby opony nie przyklejały się do wnętrza pieca, jego ścianki posypuje się magnezem. Podczas przetwarzania opon powstaje sól, której opary trafiają do atmosfery. To niebezpieczna sytuacja, bo opary zawierają bardzo dużo węgla, a Światowa Organizacja Zdrowia klasyfikuje go jako substancję potencjalnie rakotwórczą.
Pomysł produkcji oleju i paliwa ze starych opon to dobry kierunek, ale realizacja w Indiach stoi na niskim poziomie. Przede wszystkim wynika to z wpływu na ludzi i środowisko. Jak widać, fabryka nie bardzo przejmuje się tym problemem. Sytuacja wokół nie ma nic wspólnego z dbałością o środowisko. pięćdziesiąt metrów od zakładu w chatach mieszkają ludzie, którzy doświadczają efektów pracy zakładu. Nikt nie myśli o tym, że przestarzałe rozwiązania mogą powodować przedostawanie się do atmosfery nawet siarki. Takie powietrze to bezpośrednie zagrożenie dla ludzi, ale w Indiach nie ma żadnych restrykcji w tym zakresie. Ważną właściwością starych opon okazuje się ich wysoka przewodność cieplna. Guma oponowa ma taką samą wartość opałową jak węgiel. Oznacza to, że jedna tona opon odpowiada jednej tonie węgla. Ma to szczególne znaczenie w Turcji, która importuje większość swojej ropy i gazu. Produkcja energii staje się głównym przeznaczeniem tysięcy opon, które każdego roku trafiają na wysypiska śmieci. Wysoka wymiana ciepła to skuteczne rozwiązanie w pracy elektrowni. Na przykład elektrownia we wschodniej Turcji pochłania codziennie tysiące opon i wytwarza energię elektryczną dla trzydziestu tysięcy domów. Przekształcanie opon w energię to jeden ze sposobów radzenia sobie z miliardami opon, które zwykle lądują na wysypiskach śmieci na całym świecie. Elektrownia napędzana oponami w Turcji przetwarza rocznie dwadzieścia tysięcy ton gumy. Specjalne magnesy oddzielają cienki metalowy drut od wnętrza opon. Pozostała guma będzie podgrzana w celu wytworzenia tak zwanego oleju pirolitycznego, a następnie olej ten spala się w celu wytworzenia energii elektrycznej. Chociaż nadal nie stanowi to najbardziej przyjaznego dla środowiska procesu, oznacza to, że kawałki gumy, które mogłyby leżeć na wysypiskach przez dziesięciolecia, uwalniając szkodliwe chemikalia, teraz przynoszą przy okazji ciepło do tureckich domów. Prawdziwego przełomu w przezwyciężaniu problemu zużytych opon dokonała francuska firma Michelin. Co roku gromadzi najbardziej światłe umysły z branży transportowej na konwencie Moving On i to faktycznie się opłaca. Już dziś około trzydzieści procent komponentów używanych do produkcji opon Michelin powstaje z surowców naturalnych pochodzących z recyklingu lub innych materiałów przyjaznych dla środowiska. Niedawno firma ogłosiła, że znalazła sposób, aby jej opony były w stu procentach przyjazne dla środowiska, co będzie możliwe dzięki intensywnym badaniom i rozwojowi oraz aktywnej współpracy z innowacyjnymi korporacjami. Wprowadzony po raz pierwszy w dwa tysiące siedemnastym roku prototyp całkowicie organicznej, bezpowietrznej, inteligentnej opony, model Vision, zainspirował grupę Michelin do wyznaczenia sobie ambitnego celu, jakim będzie uczynienie opon w stu procentach przyjaznymi dla środowiska do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. To ambitne zadanie nie będzie łatwe, bo opony składają się z setek składników, ale zapowiedź francuskiej marki pokazuje, że niewiele brakuje do osiągnięcia tego założenia.
Dlaczego Michelin wydaje ponad osiemset milionów dolarów rocznie na badania nad zrównoważonym rozwojem? To proste. Firma doskonale zdaje sobie sprawę, że nowoczesna opona, a właściwie jej utylizacja, to brudny interes w najprawdziwszym tego słowa znaczeniu. To wszystko na dziś. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, możecie podzielić się opiniami w komentarzach poniżej i polubić nasze wideo. Do zobaczenia wkrótce.